Witam wszystkich serdecznie z tej strony toXzjEee i zapraszam do kolejnego materiału z gry World of Tanks. Dobrze, nie ma na co czekać, tylko od razu śmigamy tym czołgiem średnim na bitwę. I co chciałem powiedzieć, zainstalowałem parę modów i chcę właśnie zobaczyć, czy będą się one sprawować w jakimś tam stopniu. No jak widać, tutaj pierwszy mod, tylko czemu ich było odwrócone? Nie wiem, czy to widzicie. To jest na odwrót, jak powinno być. No dobra, więc ten mod za bardzo mi nie pasuje. Tutaj też godzina powinna się pokazywać u góry, ale źle się pokazuje. No nic, dobra. Na razie niech tak zostanie. No i tak, no znowu tak jak w ostatnim. Większość jeździ właśnie. Dobra, to już działa. To też. No i to się dalej nie obróciło, więc źle jest. No nie wiem. Dobra, ja się na razie wybieram w tą stronę. No i tak mi się bardziej podoba, że tak pokazuje życie nad głowami. Strasznie to powolne jest. Czy ktoś ma... Nie no, to MK1 większość ma. Nie, moment, żeby było coś w ustawieniach. Ale wątpię. Na znacznikach na przykład. Nie no. Nie, momencik. Dobra. Jedziemy. Nie ma co się tam za bardzo przejmować. Chłopaki już walczą ciężko. Chcę im pomóc. Zobaczymy, czy tego tam widzimy. No nie, na pewno nie stąd. Ale stąd jest widoczny. To, dobra, się został zmieciony. Tam jest następny. To na tego sobie wycelujemy.
Mam go na celowniku!
Okej. Oberwał ode mnie? Dobrze. Jejku, aż przycina. Czy tamtego widzimy? Widzimy. No tak. Został zniszczony, zanim w ogóle cokolwiek zrobiłem. <clears throat> Okej. Coś się tu... Ujujujuj. Ten nasz ładnie oberwał. No 4 na 3. Niedobrze. Myślałem, że o wiele lepiej się wymieniamy. No ale tak jednak nie jest. No, obniż się. Dobra, ten został zmieciony. Jest następny. Ale go w ogóle nie widzę.
Schował się. Więc nic z tego jak na razie. Tu jest jakiś. Wycelować. Kurde, od niego O Boże. Jak on? No nic, no. Widocznie on mnie widział, a ja niego nie. Ja tutaj nie mam możliwości, nie? Ustawienia, jakie mody chcę. Muszę z zewnątrz wszystko robić. Nie wiem, jedyne co to właśnie to mi tylko nie pasuje, że tam jest obrócone, ale okej. To co teraz bierzemy? Bo tu mamy dużo <clears throat> do zbadania, więc dawać na bitwę. Nie ma innego wyjścia. Karelia. No i tutaj znowu na odwrót. Szkoda. Ale możliwe, że kurde wszystkiego nie wgrałem? Tak samo i godzina u góry. Też jest. Jakoś tak śmiesznie pokazana. Kurde. Nie jest, będę musiał po prostu tylko część modów zostawić, nie wszystkie. Mam nadzieję, że też jest inny celownik dla artylerii, no ale to się dopiero dowiemy w momencie, jak będziemy mogli wycelować. Czekamy. Tam też jest tylko jedna artyleria z drugiej strony. Tak mi się wydaje. Nie wiem, co to jest to niebieskie. Czy to nie jest artyleria na przykład tier 3. No i zobaczmy. No, powiedzmy, że też jest ta oryginalna. Okej, rozumiem. Rozumiem, teraz mi pokazuje też. Okej. Wszystko jasne dla mnie. Tylko gdzie tu się wybrać? Na razie tutaj pojadę. Zobaczymy, czy stąd będę mógł pomagać chłopakom. Powinienem bez większych problemów nawet. Tutaj na górkę wjechać. Tutaj będziemy cisnęli. Jest pierwszy nieszczęśnik, który może ode mnie zebrać. A masz. U, nie trafiłem. W ogóle w niego nie trafiłem. No, dużo sekund tutaj zajmuje, żeby w ogóle wycelować. No ale masz. No właśnie. Od razu go zmiotło. Do tego nie mam jeszcze dostępu, więc jedziemy do przodu. Troszeczkę trzeba podjechać. No, widzę, że chłopaki już go tam męczą.
Chris 1 też tam do czegoś strzela, za bardzo nie wiem do czego. O kurde, dwóch naszych oberwało. No nie za dobrze, no my idziemy niezłą ofensywą tu lewą stroną. No ale oni prawą tam cisną. Jak zawsze drzewa. Trzeba porozjeżdżać. Bez tego nie ma po prostu World of Tanks. Może tak mu przywalimy. Zobaczmy, zobaczmy. No dałoby radę. Jakbym się kurde za to nie schował. Bliżej jeszcze. Oberwał raz. Oberwał drugi.
Mam więcej.
Okej, zniszczony. To jedziemy dalej. Jadę tędy. Tędy sobie jadę. I tutaj pod górkę razem z innymi. Jedziemy w trójkę będą przynajmniej przejmować bazę. Ja tam niedługo dołączę. Mamy przewagę liczebną. O kurde, tu jest jakiś. Zobaczmy, czy dam radę go załatwić. Powinienem. Właśnie został zlikwidowany. To jedziemy. No, następni się tu nagle pokazują. No zobaczmy, czy mam na niego wizję. Mam. Nie za dobrą, ale mam. Dobra, poczekajmy. Niech się to wszystko ładnie przyceluje. No dobra, nie został też załatwiony, zanim w ogóle cokolwiek zrobiłem. Wątpię, żebym dał radę w ogóle wjechać na górę. Jednak nawet, że jest szybki, to pod górkę. Dobra, to 30 nawet pruje. Ale nie, już zostało banowane, 4 osoby tam tu stoją. No ładnie, mamy zwycięstwo. No i ile? No, bardzo ładnie. 755 doświadczenia. Dziękuję. No w tym drugim mieliśmy porażkę. No, mamy chyba już na badania. No 180, no dołożymy tego. Nie, no czemu ja mam to dokładać? Nie będziemy dokładać. Dobra, idziemy na bitwę tym tier 1 angielskim. No dobra. W momencie, chcę ze poklikać. Nie, no jest na odwrót, no. Szkoda. Szkoda. No mam nadzieję, że to się naprawi. Może. Tak jak zegarek też nie za bardzo mi to pasuje. Nie wiem.
Sterowanie, dźwięk, grafika. Czyżby coś tutaj miałoby zmienić? Chyba nie. Dobra. Jeszcze z tym. No tutaj, wow, tutaj już nawet mniej tych jest brytyjskich chodziło.
Do boju!
No dobrze. Dobra. Gdzie tu jechać? Nie, no tam gdzieś w lewo pojadę. Też chłopaki się tam na górę wybierałem, ale kurde nie tym powolnym brytyjskim czołgiem, bo to normalnie tydzień mi zejdzie. W ogóle dojechanie tam na górę. Co? O, już myślałem, że kogoś widać. Czy będzie można prać. A wiecie co ja zrobię? Tak jak ostatnio. Standardowo strzelałem w to miejsce. No na przykład tu. No właśnie. I ciekawe, czy ktoś dorastał. Bo trafią prosto w środek. Oczywiście sąsiada słychać. Bo chłop nie daje rady. Beze mnie chyba. No, tam jadą. Trzeba było pomóc naszym.
Gotów do strzału.
U, niziutko przeleciało.
Gotów do strzału.
Może jednak tego będziemy atakować.
Gdzie on się podział?
O, rozwalili go.
Cel namierzony.
Okej.
Nie widzę celu.
Dobra, cel został zmieciony. No i co? To tu celujemy. Wow. Dobra, moment, gdzieś tu po lewej jest. Ale ja go w ogóle nie widzę. Dobra, oni dwóch stracili. My na razie jesteśmy full, no ale ten za chwilę zginie. No właśnie, jeden za jednego, wymiana. No, jak na razie dla nas jeden na jednego się opłaca i to zdecydowanie jako wymiana. Kurde, przecież tutaj jest... Ta, to się tak powoli, kurde, jeździ. Nie, ja tutaj nie chcę stać. To się obrywa. Ale ja się tam za bardzo nie będę tym przejmował. Chcę stąd wyjechać, bo tu kurde po tym jeździć to jest tragedia. To sobie tam do środka wycelujemy. A! W ścianę. Lubię tak strzelać trochę na oślep. No teraz na przykład przeleciało i było widać, że przeleciało i nikogo nie trafiłem. Tam też jest kurde gdzieś dziura. O, tam są na przykład, nie? Tam jest. A czy się opłaca?
Wątpię, żeby ktoś oberwał, bo jednak było widać wybuch pocisku o ścianę. No i wcześniej jak tutaj dwa razy strzeliłem, to tak jakby ktoś kurde dostał. No nic. No tam prawą stroną będziemy jakoś leciutko się poruszać. No nic. Może poczekają na mnie i się ruszymy razem wszyscy. Bo jednak chciałbym pojechać trochę do przodu.
Cel namierzony. Nie widzę celu.
Dobra, został zniszczony. Nie zdążyłem dobrze wycelować. To jest gagatek, widzicie?
Czekam na rozkaz do ataku.
Pewnie, że jest tam gagatek w środku.
Straciłem cel!
Bo gagatki tak lubią tam siedzieć. Dobra, już coś do mnie pierze. Oczywiście się zwijam. Tu jest jakiś? Nawet dwóch.
Czekam na rozkaz do ataku! Gdzie on się podział?
Dobra, oberwał ekstra. I dwóch wyparowało. Jedziemy do przodu. Chodź, El Traktor. Jeśli nie mylę, to jest chyba niemiecki ten El Traktor. No sorry. Kurde, nie zauważyłem, że się zatrzymujesz.
Gotów do strzału!
Poczekaj. Wyceluj dobrze. I dopiero teraz oddaj strzał.
To musiał poczuć.
Bardzo ładnie.
Gdzie on się podział?
Okej, załatwiony. Jeszcze pięciu zostało. Ten jeden z naszych tak oberwał, że po nim. A tych nie wiem, tutaj przeciwników raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tutaj poległo w samym tym kwadracie, czy nawet 8. 8 tutaj ich zginęło. Nieźle. Czy zginęło? Poległo. No okej. No i teraz ciężki orzech do zgryzienia. Nas jest tutaj dużo. I tu jest. Dobra, to ja sobie ucieknę. Ale będę w niego celował. O, nie daję rady w niego wycelować. A pod górkę bardzo ciężko, bardzo ciężko wyjechać. Dobra, został załatwiony. Fajnie.
Czekam na rozkaz do ataku.
Okej. Czekaj. Nie wiem, czy ode mnie oberwał, chyba nie. Dostał, ale chyba rykoszet.
Gdzie on się podział?
Okej.
Cel namierzony.
Oberwał ładnie. I poprawka.
Nie widzę celu.
Ekstra. Ktoś tam mu wytłumaczył. No jeden krwawy został. Ciekawe, gdzie on tutaj kampi. Naszych 2, 4, 6, 7 zostało. Ktoś pisze lol GG. No. Trudno, żeby nie było GG. I koniec, bo jest.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Bo. Ja też oberwałem.
Wynośmy się stąd!
Nie. Jeszcze zginąłem. Ładnie trafił mnie. Ładnie, drugi strzał naprawdę mi dużo życia zabrał. No nic no, ale mamy zwycięstwo. Ładnie. 1000. Okej, no to kończymy tutaj wszystko. Tak jest. To tutaj. To tutaj. I to tutaj. Dziękuję. Czołg ma odznakę elitarną. Sprzedajemy go. Kupujemy oczywiście następny Anglika. No teraz jakiś tier 2, nie? Wszystkie typy. A momencik, ciężki czołg. Jeden taki. Dwa lekkie, wszystkie typy. Aha, bo tak mi to pokazuje. To momencik, jakiś lekki czołg kupujemy teraz. Tylko który? Ten czy ten? Dobra, może być ten. Okej. Jest tutaj. Musimy sobie wszystko oczywiście tutaj ustawić. To na razie nie kupuję tych dodatkowych, bo i tak tutaj je używam. I nie mam zamiaru na razie tego zmieniać. Co on tutaj musi wynaleźć? Aha. Po prostu trzeci poziom niszczyciela czołgów. Tutaj musi działo plus tego niszczyciela czołgów. O, może już to działo. No to dawaj. No i teraz muszę sobie sprawdzić, czy jest lepsze. A nie, nie, tego nie chcę. Niech zostanie to, co jest.
No nic, teraz 1050. No tu jeszcze dużo zostało, ale jak będziemy wygrywać, to dosyć szybko, szybciutko to zleci. Okej. No oczywiście teraz chcę skończyć wszystkie tier 2. Więc trochę tego będzie. Nawet, że mam już dwa tier trójki, to moment, tak sobie zaznaczymy. Te tier trójki niech zostaną, nie będę ich już sprzedawał. Jak już są kupione, tego kupiłem. Nie wiem, czy ja w ogóle z nim walkę jakąś wykonałem. Ten tutaj, no nie, ten już walczył, tym niemieckim na pewno walczyłem. No i muszę tutaj też, kurde, trochę rzeczy jest do zbadania. No to na pewno kupię to działo. Jest, jest. No pierwsze co to właśnie tę wieżyczkę. Później oczywiście silnik. Może radio, później dopiero tier 4. Dobra, ja się tutaj galupuję, zagalopowuję troszeczkę, a tu jeszcze tier 2, tyle tego zostało do zrobienia, że w par się mieści. Boże! Czemu teraz jest razy 5 exp? Wow. Wiecie co? To jeszcze czymś pójdziemy na bitwę. Jest razy 5 exp. Czego nam tutaj mało brakuje? Nie, tu zdecydowanie dużo. Dobra, to idziemy tą renówką. Okej. Nie, nic z tego, nawet tutaj się to nie zmieniło. Dalej jest na odwrót pokazane. To nic. Zrobię tak, wyczyszczę po prostu wszystkie mody i zostawię sobie tylko celownik, bo jest chyba najfajniejszy, tak mi się wydaje. Albo po prostu popróbuję inne jeszcze. No ale dobra. Na razie zróbmy tą bitwę. No to będzie ostatnia bitwa na ten odcinek. Mam nadzieję, że się nie skończy gdzieś, nie wiem, w 2 minuty. Że mnie od razu gdzieś się rozstrzelają. Nie będę tutaj próbował na hura jechać do przodu. Nie widzę takiej potrzeby.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
Dobra, niech się już... O, pokażę ten celownik. Fajnie, to mi się strasznie podoba. Jak się po raz pierwszy celuje. To właśnie pokazuję. No ja jadę tutaj w lewo, bo oczywiście będę chciał strzelać gdzieś z góry. Najprawdopodobniej. No i tak jak już mówiłem, nie mogę się doczekać, jak już te... No już tier trójki fajnie wyglądają, jako czołgi w ogóle. Już zaczynają tak bardziej dopracowane być. O kurde, widzę, że tutaj rush jest. No obróć się szybko. Nie wiem, czy w ogóle zdążę coś zrobić. No, tego zniszczę.
To musiało boleć!
No, bardzo ładnie. Tutaj jest jeden. Stoi sobie. Zaraz, żeby dostać, nie?
Jest nasz!
No właśnie. Tam następny już jest. Nie trafiłem go. No, teraz może go trafię. Dobra, dostał, został zniszczony. Tam jest następny, nie. Też zginął. Tego nie widzę. A chętnie bym go zmiótł. Żebym później mógł... Kurde, i tak go nie widzę. O, teraz go będę widział.
Gotów do strzału. Już po nas.
Ale oberwa. No właśnie, mówiłem, że 2 minuty potrwa ta bitwa. Masakra. Dobra, wracam do garażu. Nie będę się tutaj, kurde, rozdrabniał. Nic, trudno. <laughs> Tak czułem, że dostanę jakiegoś strzała, bo normalnie właśnie pojadę do przodu jednak i dostanę. Dobra, więc dzięki za obejrzenie tego odcinka i do usłyszenia w następnych. Narka.